Nice. Loła ma, spikuj na niego. Nice, awka.
Dobra. Pierdzielę to dziewięć H P.
Zabiłem.
O, nice, Paweł.
Dajcie mi jakąś lepszą broń.
<laughs> Ja zrobiłem sto osiemdziesiąt spadając z dachu i go zabiłem.
O.
Czy jakiejś fajnej broni?
Jebane lagi mam.
A nie ma...
Mamy pakę, nie?
Nie ma...
No faktycznie.
Będę chciał mi się grać.
Dobra, chill.
Nice try, Mercy.
Dwóch...
Dobry plan.
Wbijaj tam, wbijaj tam, wbijaj tam, Silent tam umiera!
Przemson wbije.
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not lonely, just a bit tired of this fucking shit. Nothing that I write can make me feel good.
Nice, Przemson.
Pago. <laughs> Granat.
To jest klasa, to jest klasa zawodnik.
Instant granat. Instant granat.
Klasa zawodnik. Klasa zawodnik.
Granaty, gran, granaty nauczał sam Pago, panowie. Przemson dropniemkę.
Dobra. Mleko mam.
Ale... Dwóch silos.
Ej, chłop jak się rozłożył! Paweł, sklipuj to.
No dobra, nie zdążyłem wyprostować swoje.
Dwóch silos. No ale czemu umieracie?
Bo tutaj się zabija i umiera.
Że co?
Wleciał mi pod celownik.
Ale, ale
O, zdążę.
ale mu wszedł pod celownik.
Szedł, wskoczył sobie pod celownik.
Lagi.
Nie no, kto mi tam zasmokował, zajebie.
No oni ciągle smokują ten dwór, mnie to...
Ale
Niepotrzebnie, bo ja tam cały czas coś zacelowany na dwór.
Rampa, paka. Nie, jest debilem.
jakbym...
Tak.
Podjeżdżacie.
Ale w ogóle on strzela
No bo ma przy...
Clutch or gay?
Nie.
Clutch or gay? <laughs> No i gay, gay.
Nie! Nie! Nie!
Gay!
Nie!
Gay, gay, gay.
Wychodzę. No widać, że los tego chce, los tego chce, los tego chce. Chłopie, nic nie trafiłem, nic nie trafiłem. Jakie warzywo.
Dropnij ktoś siemkę.
Ja pierdolę, nigdy nie dostałem takiego warzywa z awki.
Samson.
Już wchodzą A, plantują A.
na A. My, my, to, my dopiero przyszliśmy, a on już tam był. Wow, ale lat.
Defuj, defuj teraz! Paweł!
Easy.
Ale to chyba...
A że...
Dobrze, że spikowałem na niego, bo on by cię zabił.
Ej, chodź tu ty kasztanie.
Zero.
Po prawej.
<laughs> Last time dead. To też muszę być to.
Nie, to ej.
I'm good.
No drzwi.
Dawaj, dawaj, wenty szybko.
Szybko.
Ja nie chcę zginąć.
Szybko. Chodźcie, chodźcie.
Niebieski plantuj.
Trzymam w dupie.
Gdzie, gdzie?
A że oni wiedzieli, że ja tu zostaję? Wenty.
Wszyscy wenty. Nie, no nie wszyscy, ale dwóch na pewno.
Patrzę. Obiegówę zrobiłem, wchodzę od A. Nie ma ich w wentach.
No zrzutowali już na moje drzwi.
Już wyszli.
I'm going sugar crush.
Nice.
Rampa?
Tak.
Nie, nie.
Nice.
Wow.
Szybko uspa.
Już chyba go nie ma tam, wiesz? Nuke jest kozak mapą ogólnie.
Dokładnie tak.
Oni B jedą.
No.
Mamy pakę na rampie.
Tak myślałem właśnie.
Rampa jeden.
Małe drzwi jeden. Cofnął na lobby.
Aj, dwóch lobby, jeden minus pięćdziesiąt. Dwóch lobby.
Jeszcze biała my.
Last, uh,
Więcej nam nie trzeba.
Nice. Uuu.
Barman wódkę nosi.
Wenty weszli.
Na B paka.
B jest, no.
<laughs> Zanożował cię. Widziałem, patrzyłem na ciebie.
No i mi nie pomogłeś, szmato.
<laughs> Karma czy coś, jeden wenty.
O Jezus. El Waszako de Joppa zabił mnie.
No. O.
Ale czy ty...
Trzeba, ale nie z nożem.
Ale że z nożem? Ale że z nożem, tak?
Mameta.
A ja byłam muzykę z M V P.
A typ mnie zanożował tylko dlatego, że mu kolega pomagał i mnie strzelał do mnie i z czego, dlatego byłem wolniejszy.
Dobrze, tłumacz się dalej. Tłumacz się dalej.
Dobra, Raxus klikć.
Nie, nie mów tak.
Kurde, zmisowałem, miałem z...
Yy, przerwa, przerwa taktyczna, time out, time out, time out,
o, miałem raksa. Miałem raksa.
Time out, time out, time out.
time out, time out, time out.
Ej, ej, ej!
<laughs>
No i co teraz, Olku, co?
Ej!
No i...
No.
No, dobra, spierdalaj.
Jego, ro, jego los leży w twoich rękach, Olek. Outside.
Lepiej się myli, a nie.
F jeden Orgej.
Outside.
Dobra, Raxus, zobaczymy, jak ciebie wykikujemy, szmato. Wziąłem ci, to misem, misem poleciało na mnie, bo miało iść...
Tego raczej nie wykiki-, nie wykikuję.
Znowu mi gościu zanożował prawie.
Outside.
F dwa Seba wrócimy.
Kliknij T F dwa.
E, jeden obity i drugi bardzo obity.
Dobrze, Olek.
Kurwa.
Kałach tam
No, minus
Wszyscy poszli B już.
leżał, Rakso.
sto sześćdziesiąt pięć mu dałem.
Na B
Miałem U M P
Rakso.
wchodzą, na B wchodzą.
K, jakbyś chciał wiedzieć, kurwa.
Kałach tam leżał, Rakso. Kałach.
Wiem, wiem.
No to idziesz z P M-em dalej.
Mówię, że na B wchodzą.
Plantują chyba.
No, czemu wy nie poszliście od Secret? No, teraz się wrócił.
Myślałem, że jak.
<laughs>
Nie dla psa. Widzisz, Fruta, tak to się robi.
No, ale on mnie nie zabił w wentach.
No, no.
Małe drzwi.
No nie, ale nie z mołotowem, co ty robisz, no?
On ci plecy zajdzie.
No otwórz to pedale.
Rakso!
Jezus,
Jezu!
Nie wiem.
Rakso, jaka kappa z siebie, no.
E, time out, time out, time out, time out, szybki time out. Lobby last.
Nice.
Outside dwóch, jeden dostał, jeden leży. Ruszyłem outside.
Dostali molo na outside.
Jeszcze jeden outside.
A, jeszcze jeden outside, no.
Po te, po, bliżej T T. Pakę, macie, pakę macie.
Ra, e, reload Stefano. Aha, masz chyba po lewo?
Jest tam, jest tam.
Lewo.
Dobrze. Jeszcze jeden.
Nice.
Po lewej. Dobrze, kałaszka weź sobie.
O.
Teraz defuj. On jest głupi, ale on jest tępy.
Gdzie on jest?
Nie.
Nie!
Ja nie mogę.
To były tak se...
Stefano, why you stupido? Nie, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj, trzymam go.
Nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj, Józef, nie pikuj. Las ma P. Weź awkę, weź awkę, weź awkę dla owka.
Awka, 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 no.
Okej. Dawaj, Stefano, to jest twoja chwila. Twój moment. No.
Co?
Nie wstawiaj tego, Paweł, tu jest za dużo rzeczy, co się dzieje.
<laughs> Wstawię.
Kto się tak skampiony mi nie pomógł? Jeden H P ma.
Jak dostanę głowę od tego chłopa. Gdzie on jest? Nie wierzę, nie wierzę!
Plant na heaven.
Plantowałeś?
Tak.
Oni się sami zabili.
<laughs> Heaven.
Kevin.
Heaven jest.
Pomóż mi.
Schowaj się.
Zszedł.
Po prostu nie pikujcie i tyle.
On wszedł już dawno.
Aj. Ale uratowałem tę rundę.
Co, twoja postać to jest kobieta czy mężczyzna?
Nie mam pojęcia.
On ma dziewczynę.
Transik. To jest transik.
Transik. dwa, jeden, cztery.
Leży.
I oczywiście ja dostałem z tego digla.
Ja też dostałem chill. Leży. Spaliłem Stefano.
Ej, plecy, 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 rampa.
Transi kopia, jak to brzmi.
To wchodźcie.
Nice.
No.
A wchodźcie, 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 bo jest ten.
Macie dwa flesze dla, dla beki.
Nie raszuj się. Nie, nie, idź stąd.
Raxo Cleveland, ty.
Siedzę.
Nie dobra, ja czekaj Cleveland.
Do snajpa, tam gdzieś wchodził.
Nie, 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 nie wierzę.
No to chłopy.
Leży. Gdzie jest las?
Jeszcze jeden wenty.
Dobrze. Weźcie M K, leży za po drugiej stronie wentów. Piękne.
Mam awkę, mam awkę.
Mamy dwie awki.
Też mam, też mam. No.
Dobra, to zagramy.
Też mam, też mam. Rampa jeden.
Plecy masz.
Raxo.
Co?
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
A, mam lagi.
Dłonie na ciemnie. Rampa.
Olek, celujmy się we dwóch.
No i...
Co miałeś? O.
Kałacha.
Dziękuję.
Wenty.
Już dostałem flesza.
Olek, mówię, poczekaj, nie pikuj, Olek.
Nie wiem.
Ty plecy ty masz, wariacie!
<laughs> Ej, wariacie, jaka paruwa.
Wariaciku.
Jaka pa...
Kolejny!
Wariaciku.
Jaka paruwa wariacie.
No to jest, ej, wariacie, jaka paruwa.
Dobra, dobry mecz, dobry mecz.
Ej, wariaciku, plecy ma.
Dobry mecz, <laughs> dobry mecz.
Wariaciku, znam ślaka.
Wariaci, dobry mecz, wariaciki.
Ej, wariaciku, a gdzie ty idziesz?
To jest zajęcie, naprawdę.
Była.